Cześć, witam Was w kolejnym filmie na kanale Królicza Strefa. Dzisiaj odcinek myślę, że będzie dość ciekawy, gdyż musimy sobie skontrolować gniazda trzech samiczek i zaczniemy sobie, że tak powiem, od najstarszego wykotu, czyli najpierw zerkniemy sobie do tych maluchów, które dzisiaj mają już dwa tygodnie i one mi się jeszcze nie pokazały, czyli z gniazda nie wyszły. Następnie przejdziemy sobie do samiczki, która miała wykot jedenastego stycznia i tutaj było pięć sztuk i jak pamiętacie, jedna sztuka była taka bardzo chudziutka, wychudzona, której ja e, nie dawałem szansy na przeżycie, a gniazdo sprawdzałem w niedzielę. Dzisiaj jest również niedziela, czyli raptem siedem dni. Ja w ogóle tam nie zaglądałem i jest to mój błąd, bo jeśli ten królik padł, to może być nieprzyjemnie. No ale niestety, moje zaniedbanie. Mam nadzieję, że ten króliczek będzie żył. No i na końcu sprawdzimy sobie, co tam słychać w gnieździe malutkiej. Czy osiem sztuk, które wykociła, dalej ma. Ale to na końcu sobie wszystko sprawdzimy. A ja już teraz zapraszam Was do oglądania. No i dobra, słuchajcie, jesteśmy u samiczki wiedeńskiej szarej. Ja już widzę, że tam jakieś małe łobuzy głowę wyciągają z gniazdka. O, samiczka się teraz odsunęła, więc może da nam tutaj delikatnie zerknąć. No zobaczcie, tu było pięć sztuk. Ja mam nadzieję, że tu raczej wszystkie powinny być. No pokażcie tu się do kamerki. Zobaczcie, jak one wyglądają. Piękne kluchy. Jest, jest cała piąteczka. O, jeden wyszedł tutaj do mamusi. Już naprawdę ładne. Dobra, wyciągniemy jednego z tego ciepłego gniazdka, z tej ciepłej norki. Zobaczcie, jakie ładne kluseczki. I widzę, że jest, jest cała piątka. Także tutaj jest wszystko jak najbardziej w porządku. O, mama już tam do, do nich poszła zerknąć. Dobra, jeszcze jedno ujęcie. Tak to mniej więcej wygląda. Piąteczkę całą mamy. Przechodzimy sobie teraz do samiczki wiedeńskiej niebieskiej.
Która miała piątkę młody. Wiecie co, ja sobie ją wyciągnę. Ja tej samiczki nie znam. Ja nie wiem, czy tu się coś może ciekawego bądź nieciekawego wydarzyć. Ale również widzę, że maluszki już na oczka widzą. Wykot szóstego, nie, przepraszam, to było jedenastego. Także też dziewięciodniowe maluchy. Czy jest ich tutaj piątka? Gniazdo trochę płytkie. Ale czy ich tu jest pięć? Jest piątka cała, zobaczcie. A nie dawałem szansy temu najmniejszemu. Ja też go dałem na górę gniazda, żeby on umiał sobie chwycić w razie czego cyca. O, jedne patrzą na oczka, jedne nie, ale są większe sztuki. Tak jak na przykład ten ładny bobas. A to podejrzewam jest ten, ten maluszek, bo jest, jest najmniejszy, jeszcze na oczka nie patrzy. A te już zobaczcie, ładne kluseczki, także no jest elegancko. Całe pięć sztuk obstało. Także bardzo się cieszę z tego powodu. Dobra, ja wam tu troszeczkę może te gniazdko zrobię głębsze. No tu wam już się nic nie powinno stać, bo tych mrozów już takich nie ma. Ja mam nadzieję, że tu będzie wszystko w porządku. Także okej, piąteczka jest. Mamusia jest poniżej. Zaraz wrócisz do maluszków. Ja sobie w tym momencie zrobię cięcie i pójdę sobie może po rękawiczki, bo kopałem w dwóch gniazdach, co prawda w jednym prawą ręką, w drugim gnieździe lewą. No trzeciej ręki nie ma, więc założę sobie rękawiczki, żeby gdzieś tam jakichś obcych zapachów do gniazda nie wnieść i żeby tam nie nerwować samiczek. Także za momencik wracam. No i dobra, słuchajcie, jesteśmy w oczku u malutkiej. Ja ją sobie wyciągłem, żeby ją tutaj też nie stresować. Rękawica, jak widzicie, ubrana. I teraz sprawdzamy, czy tutaj mamy osiem sztuk. Ja stawiam, że jest, bo one były naprawdę w świetnej kondycji. I również do gniazda nie, nie zerkałem jakieś na pewno cztery dni, więc e, maluchy na pewno coś urosły. No i mam nadzieję, że będzie cała ósemka. Zobaczcie, coś już tam się pokazuje. Dobra, szybki przelicznik sobie zrobimy. I zerkniemy, jak one wyglądają. No, brzuszy, brzuszki pełne. Jest jedna sztuka. No. Druga. Trzecia. Czwarta.
Piąta, szósta, siódma, o i ósma. Także mamy osiem telbuszków. Są wszystkie całe i zdrowe. Wrzucamy je z powrotem do gniazdka. Cała ósemeczka ładnie się nawzajem grzeje. Gniazdo jest ładnie zrobione, głębokie, wyścielone. Także pięć, sześć, siedem, no i osiem. Dobra. Mamy wszystkie. Zakrywamy. Gdzieś tam nie wylazły. Także jest w porządku. Dobra, idziemy po mamę. No, malutka już z powrotem u maluchów. Sypniemy jej tu troszeczkę mieszanki. Pewnie zaraz będzie szamać. No, także podsumowując krótko, no wszystko żyje, wszystko ma się dobrze, wszystko rośnie, także piąteczka cała i zdrowa. U samiczki z Kielc również, cała piątusia żyje. No i u malutkiej ósemeczka również ma się dobrze. E, dobra, co tu jeszcze chciałem powiedzieć? Aha, przejdziemy sobie jeszcze do dwóch samiczek, od których wyczekuję wykotu. Samiczki rasy wiedeńskiej niebieskiej, jedna już jest tutaj poniżej. To jest samiczka, która no miała tego jednego, on też padł. Samiczkę dopuściłem ponownie. No chyba jest zakocona, bo dość, dość mocno tutaj ściółkę przekopuje. Mam nadzieję, że teraz, teraz poszło troszeczkę lepiej. Samiczka też dostała innego samca. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tutaj wykotu się spodziewam najprawdopodobniej jakoś w połowie, w połowie lutego, czyli jakieś tam, no powiedzmy dwa tygodnie z groszem. Także zobaczymy. Nawet nie w połowie lutego, bo gdzieś dziesiątego lutego, bo jak się nie mylę, ta samiczka była dopuszczona jedenastego stycznia. I to jest jeszcze pierwsza z tych samiczek, której będziemy wyczekiwać wykotu. I zaraz sobie przejdziemy. Tej malutkiej już zamkniemy. Muszę jeszcze po wodę, żeby uzupełnić, bo mi co po niektórych królików brakło. No i tutaj samiczka, moja czempionka z Opola. Zobaczcie.
Też dosyć mocno tutaj jest przekopywane. Mam nadzieję, że udało mi się ją zakocić, bo również mi na wykocie tej samicy bardzo zależało. Za pierwszą próbą się niestety nie udało. Druga próba, mam nadzieję, że już będzie dobrze, przynajmniej yy, przekopywana ściółka yy, tutaj wskazuje na to, że jednak coś, coś się zadziało. Ja tutaj jeszcze ze dwa trzy dni zostawię ten, że tak powiem, burdel. No i potem obydwu samiczkom wysprzątam. Dosielę sporej ilości słomy, bo tak myślę, że tydzień przed wykotem, żeby mogły sobie już tam ewentualnie wić jakieś gniazdko. Co jeszcze w tym filmie chciałbym powiedzieć? No, zastanawiam się nad wystawą w Wieluniu. Do dwudziestego ósmego stycznia można zgłaszać króliki, czyli do przyszłego poniedziałku mam czas, żeby się zastanowić. Dużo, że tak powiem, na tą wystawę królików bym nie wziął, bo nie wiem, maksymalnie chyba osiem sztuk. Zabrałbym wiedeńskie, dwa samce, samiczkę, czyli trzy sztuki, no i z niebieskich też nie więcej jak trzy, może cztery sztuki, więc między sześć a osiem królików na ten Wieluń bym chciał e, zabrać. Samiczki praktycznie wszystkie z niebieskich mi odpadły, no bo wszystkie są zakocone, więc wiadomo, że nie ma tutaj najmniejszego sensu, ale są samczyki, jest nawet samczyk, który nie był na wystawie yy, nigdy, więc no zobaczymy, jakby został na takiej wystawie oceniony, ale to Was będę informował, myślę, w kolejnym filmie, jakie podjąłem decyzje i czy się tam wybiorę, czy nie. Aczkolwiek jeśli bym nie brał udziału w wystawie, to pewnie taką wycieczkę sobie zrobię, żeby sobie pooglądać, może niekoniecznie kupywać jakieś nowe nabytki, bo na ten moment mam ich wystarczająco. Nie potrzebuję nic do hodowli, tym bardziej, że samiczki ładnie odchowują. Dwie pierwiastki, praktycznie trzy pierwiastki, bo szara też pierwiastka i radzą sobie z miotami, więc one mi posłużą na pewno jeszcze, myślę, około dwóch lat, więc tutaj nie ma, <clears throat> przepraszam, nie ma jak naj-, najmniejszego sensu pchać na siłę się z nowymi nabytkami. Dobra, moi drodzy, w tym filmie to było wszystko. Także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym. Cześć.